Profesor Łukasz Mamica jest z nami, Katedra Gospodarki Publicznej właśnie UEK-u. Panie profesorze, kłaniam się, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Dzisiaj słów kilka o Zielonym Ładzie. Dlaczego Zielony Ład jest tak ważny dla zrównoważonego rozwoju Europy? No to jakie główne wyzwania dotyczące tego zrównoważonego rozwoju Europy stoją przed nami w obecnym kontekście globalnym, panie profesorze?
No, Europejski Zielony Ład to jest narzędzie Unii Europejskiej, żebyśmy osiągnęli neutralność dla klimatu do 2050 roku. Tak, neutralność dla klimatu oznacza, że emitujemy tyle dwutlenku węgla i gazów cieplarnianych, ile jesteśmy w stanie w jakiś sposób albo zmagazynować głównie w drzewach, albo w jakimś inny sposób. W każdym razie chodzi o to, żebyśmy nie powiększali tych problemów, które mamy z ociepleniem klimatu, a jak wiadomo, one bezpośrednio wynikają z tego, że od półtora wieku, ponad półtora wieku spalamy intensywnie paliwa kopalne, no i zwiększamy ilość tego dwutlenku węgla na niespotykaną w historii Ziemi skalę.
No, czyli już wiemy, że Zielony Ład może przyczynić się trochę do redukcji emisji gazów cieplarnianych w Europie. No ale właśnie Zielony Ład i rolnicy, takie bardzo elektryzujące i wybuchowe wręcz połączenie. O tych konfliktach interesów między krajami członkowskimi Unii Europejskiej właśnie w kontekście implementacji Zielonego Ładu. No właśnie, pewnie są, oczywiście, że są te konflikty. No jak można je przezwyciężyć? Jakie jest rozwiązanie, panie profesorze?
Tak, znaczy te konflikty wynikają w dużym stopniu z takiego niezrozumienia, tak? Bo Zielony Ład to jest dosyć taki rozbudowany program. On obejmuje kwestię właśnie neutralności klimatycznej, tego, żebyśmy wprowadzali gospodarkę o obiegu zamkniętym, czyli wykorzystywali surowce, dbali o bioróżnorodność, o zrównoważony transport, a kwestie dotyczące rolnictwa są tylko elementem. Tutaj przypomnijmy, to, wobec czego protestują rolnicy, to jest po pierwsze ugorowanie części gruntów, tak? Czyli Komisja Europejska chciała, żeby 4% ziemi należących do gospodarstw, to znowu do tych gospodarstw większych, powyżej 10 hektarów, pozostawiać odłogiem. Tak? To miało służyć regeneracji. No i to jest to, przeciwko czemu rolnicy protestują. Tak? Drugi aspekt, który spotkał się z protestem, to dotyczył takiej strategii od pola do stołu. Komisja Europejska chciała, żebyśmy do 2030 roku, żeby rolnictwo europejskie zmniejszyło zużycie chemicznych pestycydów o 50%.
Tak? No więc z punktu widzenia konsumentów to oczywiście jest bardzo dobre rozwiązanie, żebyśmy w tej żywności, którą jemy, mieli mniej o połowę pestycydów. Wiemy, że to ziemia jest skażona, również te produkty, te pestycydy nie są obojętne, przechodzą do roślin, które jemy. No i trzecia rzecz to są nawozy sztuczne, tak? Czyli znowu Unia Europejska chciała, żebyśmy o 20% zmniejszyli zużycie tych nawozów sztucznych. No i to niestety spotyka się z dużym takim oporem ze strony rolników, a mamy, bo tak, no, te rzeczy, które proponuje Komisja Europejska, one prowadzą oczywiście w jakimś stopniu do zmniejszenia plonów, ale z drugiej strony mamy nadwyżki potężne żywności w Unii Europejskiej, której trudno jest sprzedać. To są kwestie też oczywiście tego, co przychodzi z Rosji, czy też z Ukrainy, której żywność napływała, ale generalnie no, mamy za dużo, a rolnicy protestują też, żeby nie wprowadzać tych działań, które miałyby zmniejszyć nieco produkcję, ale w efekcie dać poprawę jakości tego, co jemy.
To panie profesorze, jakie korzyści ekonomiczne mogą wynikać z realizacji Zielonego Ładu dla gospodarki europejskiej, oczywiście w kontekście zrównoważonego rozwoju?
Tak, więc po pierwsze takim kluczową korzyścią jest zamiana spalania paliw kopalnych, które do tej pory kupowaliśmy jako Europa no, głównie od Rosji. Tak, wiemy, czym się to skończyło, uzależnieniem wielu państw od importu tych paliw, czyli z jednej strony daliśmy reżimowi rosyjskiemu środki na prowadzenie wojny w Ukrainie i być może budowanie ich potencjału na przyszłość zbrojeniowego, więc każde takie działanie, które zmierza do tego, żebyśmy zamiast kupować paliwo, czy gaz, czy jakieś inne źródło energii z Rosji, wytwarzali je ze źródeł odnawialnych w ramach Europy, no jest korzystne i tworzy też miejsca pracy, czyli pamiętajmy o tym, że zamiast wysyłać pieniądze i kupując gaz, to nie chodzi, dotyczy tylko Rosji, tylko kupowanie gdzieś poza Europą, to znaczy, że wysyłamy tam nasze pieniądze. Lepiej, żeby one pracowały i tworzyły miejsca pracy u nas. Więc to jest no, niewątpliwie taka najbardziej widoczna korzyść, bo te korzyści są w różnym zakresie. Tak wspomnieliśmy o tym podniesieniu jakości tego, czym się żywimy, przywrócenie takiej, czy wzmocnienie różnorodności biologicznej, bo myśmy poprzez ten system rolnictwa, który był, doprowadzili do no, bardzo dużego zmniejszenia tego i liczby różnych organizmów, roślin, które dziko żyją. No i Komisja Europejska chce, żeby do tego powrócić, również do zwiększenia tutaj takiej odporności na suszę poprzez utrzymywanie różnego rodzaju tam zalewisk, odtworzenie pewnych terenów, które dawniej były podmokłe. To wszystko wymaga takich skoordynowanych działań.
No pewnie możemy jeszcze powiedzieć o głównych wyzwaniach społecznych związanych z realizacją tego Zielonego Ładu, o tym, jak można im zaradzić. No właśnie, wszystko w kontekście tego zrównoważonego rozwoju, panie profesorze, no to co robi Uniwersytet Ekonomiczny w Krakowie?
Tak, my tutaj poza tym, że prowadzimy badania w tym zakresie, to uruchomiliśmy w zeszłym roku kierunek na studiach magisterskich gospodarka energetyczna i zrównoważona transformacja, gdzie właśnie pokazujemy, w jakim zakresie można podejmować konkretne działania. Biznes zgłasza duże zapotrzebowanie na specjalistów, którzy potrafią raportować w zakresie tego zrównoważonego wzrostu, potrafią oceniać, jaki jest cykl życia produktów, potrafią programować te działania dotyczące transformacji. Sektor energetyczny też rozwija się, tej energetyki odnawialnej rozwija się coraz bardziej. Energetyka jądrowa, więc tam wszędzie potrzeba specjalistów, którzy mają odpowiednie kwalifikacje, więc wydaje mi się, że to jest też taka odpowiedź, zwłaszcza w sytuacji, kiedy, jak wiemy, część zawodów będzie stopniowo znikała albo będzie zmniejszała swój zakres ze względu na sztuczną inteligencję. Tak więc tutaj, zwłaszcza w kontekście takich, nie wiem, zawodów dotyczących takiego prostego programowania, czy tej prostej księgowości, no to będą te procesy, które już widzimy, że te miejsca pracy znikają. Więc oczywiście uniwersytety muszą reagować na to i dostosowywać swoją ofertę do zmieniających się okoliczności.
Oczywiście dla mnie dość dynamicznie. Dlaczego Zielony Ład jest tak ważny dla zrównoważonego rozwoju Europy, opowiadał Państwu nasz gość środowy, profesor Łukasz Mamica, Katedra Gospodarki Publicznej i Uniwersytet Ekonomiczny w Krakowie. Panie profesorze, bardzo dziękuję i do następnego razu.
Ja również bardzo dziękuję. Do widzenia.